Siemanko, witam. Jeden bok Toyoty Rawki zrobiony. Próg, nadkole odbudowane. Tutaj oczywiście poprzerabiane, tutaj było na kołeczki, porobione na nitonakrętki, mocowanie, tak samo, tak samo tutaj jest na śrubach poprzykręcane, wlew paliwa. Gdzie to jest? Chwileczkę. Tutaj wlew paliwa tak samo zrobiony na śrubki, na nitonakrętki, bo przedtem był na kołeczki plastikowe. Tutaj też wlew paliwa, całe rury musiałem porobić, no praktycznie mówiąc częściowo z nowa. Chciałem to wyczyścić, mówię, wezmę to przepiaskuję w epoksyd, ale tak to wyglądało. Cienka rurka odpowietrzenia, też tak samo cała pognita, więc musiałem, musiałem co było zgnite wyrzucić. I teraz tak, nie wiem, czy w oryginale Toyota ma mocowanie tych rurek wlewowych, czy nie. Ja porobiłem, tu jest mocowane i tam widać śruba też jest mocowane, więc teraz ten wlew siedzi sztywno, nie lata. Yy, tu jeszcze był taki, taki plastik, osłona tego całego wlewu. Yy, porobiłem miejsca na mocowania tak jak powinno być, ale ja twierdzę, że lepiej, żeby tego nie było, bo jak to będzie, zawsze woda z piachem naleci za to i zrobi się to samo co było, czyli to wszystko tutaj z tyłu wygnije. A jeżeli będzie tak jak jest teraz, to zawsze przy myciu samochodu czy coś, zawsze to nadkole to się wypłucze i ten piasek wyleci, nie będzie tutaj siedziało. Yy, tutaj to co było też tak samo usunąłem. No i teraz tutaj o, nadkole yy, ten element cały dorabiałem. Tą zabudowę tutaj pod wlew też tak samo musiałem zrobić. No i jak widać, reparaturka wstawiona, od tyłu zaciągnięta masą, pomalowane epoksydem. Tutaj i tak wszędzie plastiki wychodzą. Prawdopodobnie to i tak będzie wyklejone tą matą, tak jak jest w drzwiach, tym sreberkiem bimata. Więc tutaj już nic nie robię, jest tylko masą zaciągnięte te łatki, gdzie wstawiałem i, No tu jedynie aby szpeci ta podkładka od amortyzatora. No ale taka była, taką musiałem założyć. Z drugiej strony jest dobra, a z tej strony jest cała taka zardzewiała i teraz tak brzydko to wygląda, no ale niestety musiałem taką założyć. Nie mam nic innego, szukałem i... No i tutaj, tu jak widać pod tym, pod tym całym elementem jest zapryskane masą natryskową błotniczek w epoksydzie. Teraz jedynie to poprawić, znowu pomalować kobrą, czy tam czymś. Nie wiem, czym to było malowane, czym będzie malowane. To już, to już nie moja sprawa. Mi jeszcze z tej strony pozostaje jedna dziurka w podłodze, tam pod nogami kierowcy. Czekam za tym orurowaniem, bo tutaj, tak jak już tam panu mówiłem, o, tak to wygląda. Całe jest pognite. Tutaj też tak samo. Więc no, nie ściemniałem, mówiłem, jak sprawa wygląda. Już nawet całe jest wygięte. Więc teraz ma przyjść nowe, przyjdzie nowe. Dorobię mocowania, bo to było przyspawane na stałe. Dorobię mocowania, żeby to było mocowane na śruby, żeby to było sensownie. No i oczywiście biorę się za drugą stronę. Druga strona już będzie łatwiej, bo nie ma tego nieszczęsnego wlewu paliwa tam, aby dorobić nadkole, połatać to, co jest, poczyścić. Tutaj są troszeczkę większe dziury, bo tutaj już poprzechodziło na, na tą część tego nadkola. Tam też widzę jest dziura. O, tam jest też. No, może w sumie tyle samo roboty, bo tu jeszcze jakieś blaszki, mocowania do czegoś są, tam tego nie było. Jest troszeczkę więcej zabawy, wymierzania, ale wszystko do zrobienia. Dobra. Także lewa strona gotowa.